Słuchajcie, oni mają dla was konkurs. Myślę, że pozwolimy im go przeprowadzić, co?
Obieracie banana ze skórki i tutaj ładnie na kolankach. Sobie jecie. Tak, tutaj ustawione jecie. Brawo, zagrzejmy dziewczyny. I uwaga! Strumień masz to! Uwaga! Czas, start! Całego, całego trzeba zjeść. Obieramy dalej. Wychodzi. Tak jest. Doping, doping, moi drodzy.
15, 9.
15 sekund 9 setnych.
Czas. Hop, hop, jedziemy, start. Dawaj, dawaj, dawaj.
Doping, doping, ona sobie nie poradzi!
Tak jest, tak jest. Jeszcze, jeszcze jest. Jest. Dziewczyny zaręczone sprawdzają. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Bierz go do buzi, bierz go, tak jest.
Jest jaki czas?
35,7.
35 sekund 7 setnych. Ale wolniej wcale nie oznacza gorzej, prawda?
To szeroko gardełko i lecimy, patrz start. Jedziesz, dziewczyno, jedziesz, masz to. Tak jest, świetnie.
15-0.
15-0, czyli?
Uwaga, wszystkie dziewczyny wygrały, były cudowne po prostu.